Zastanawiasz się, czym są kategorie obrazkowe? Przede wszystkim jest to aplikacja zwiększająca sprzedaż. Nakłada nacisk na relacje z Twoim klientem poprzez prezentację kategorii i podkategorii w formie interaktywnych grafik. Co to oznacza? Twój klient nie musi przedzierać się przez tekstowy gąszcz kategorii, tylko w formie skojarzenia obrazków dotrze do wybranego produktu. Pamiętaj, efekt pierwszego wrażenia jest kluczowy. Jak pokazują liczne analizy, większość klientów woli poruszać się po graficznym drzewie kategorii. Jest to dla nich czytelniejsza forma zapoznania się z Twoim asortymentem i zdecydowanie szybsza. Klient, który nie ma problemów z dotarciem do produktu, chętniej dokona zakupu. Twój sklep zostanie zapamiętany jako ten przyjazny i wart powrotu. Dzięki aplikacji Kategorie Obrazkowe w mgnieniu oka stworzysz graficzne menu w oparciu o drzewo kategorii Twojego sklepu. Ustawisz własne grafiki lub pozwolisz aplikacji samej załadować grafiki produktów. Na stronie głównej skorzystasz z dwóch trybów wyświetlania do wyboru: siatki banerów lub kafelków. W kategoriach wyświetlisz podkategorie w formie kafelków, również jako slider. Jeśli chcesz osiągnąć efekt wow, zastosujesz efekt 3D. W aplikacji jest centrum pomocy, dzięki któremu jeśli napotkasz problemy, wystarczy wysłać zgłoszenie. Możesz wypróbować ją również we własnym sklepie bezpłatnie przez 14 dni. Zerknij również na nasze inne aplikacje. Znajdziesz je na Shoper App Store. Masz pytania? Czekamy na Ciebie. ShopGadget. Twoja droga do e-sukcesu.